Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy film challenge. Musimy znaleźć e, e, swoje stare auto, które, które wiecie, mieliśmy, które jak zginęliśmy, no od wybuchnięcia, to musimy je znaleźć. Zostawcie lajka i suba i lecimy z kolejnym filmem.
I powiem
sto lajków to kolejny film.
tysiąc.
Nie, sto.
No.
sto lajków to kolejny film. A, i, i jeżeli zostawicie dwadzieścia subskrypcji, to też zrobię kolejny film. I napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, to wtedy przypnę wam serduszko. Dobra. Więc jedziemy tam, gdzie zginąłem.
Będzie to będzie bardzo długi film.
Nie no, ja mam mało pamięci. Więc dwie minuty mogę nagrać maksymalnie.
O kurde, to bardzo za mało.
Więc szybko musimy znaleźć. Jeżeli nam się nie uda, to nie wiem.
Challenge się skończy. Znaczy challenge dalej będzie.
Jaka muzyka. Y, y.
Wiocha, wiocha, ja nie lubię już wioch. Wiocha koło wioch.
Chyba nie w to miejsce jedziesz. Więc jeżeli nie, w złe miejsce jedziesz, Rafał, to kończy się film. No to kończy się. Nara.